Część ósma. Kinga, sól ziemi. Gdzie krew płynie, nacisk czuć się daje. Królowa Kinga jak anioł tam staje. Cicho się modli, cicho dobrze czyni i cicho rządzi. Polska gospodyni. Anonim. Nadszedł XIII wiek. Młoda, śliczna, węgierska królewna Kinga przygotowywała się wówczas do ślubu z polskim księciem Bolesławem. Ich zaręczyny odbyły się kilka lat wcześniej, gdy oboje byli jeszcze dziećmi. Teraz byli już na tyle dojrzali, Kinga miała 13 lat, a jej ukochany 21, że mogli zawrzeć pełnoprawny związek małżeński. Królewna od dawna wiedziała, że opuści Węgry i zamieszka w Krakowie, będącym stolicą księstwa, którym władał Bolesław. Jej ojciec, Bela IV, pragnął wyposażyć córkę w należyty posag. Zapytał ją, co według niej powinno się na niego złożyć. Sól, odpowiedziała bez namysłu królewna. Bela IV przez chwilę sądził, że się przesłyszał. Chcę podarować Polakom coś, czego nie mają, coś, co pozostanie po mnie na zawsze na ich ziemi. Pragnęłabym, ojcze, dostać w wianie jedną z naszych węgierskich kopalni soli i grupę doświadczonych górników. Zabrałabym ich ze sobą, aby w mojej nowej ojczyźnie odszukali złoża soli i nauczyli Polaków ją wydobywać. Dodała Kinga. Władca Węgier spełnił życzenie córki i podarował jej najbogatszą kopalnię soli w całym Siedmiogrodzie, która położona była w Marmarosz.
Królewna, przyjmując ją w posiadanie, wrzuciła do szybu zaręczynowy pierścionek, który dostała od polskiego księcia. Górnicy z kopalni Marmarosz dziwili się nieco temu zachowaniu, jednak Kinga była nie tylko właścicielką pierścionka, ale również kopalni. Mogła więc z jednym i z drugim robić, co jej się podobało. Gdy dotarła do Polski, dodajmy, że mocno już podzielonej, zleciła zabranym ze sobą górnikom odszukanie złóż soli. Nie było to specjalnie trudne, bowiem w Bochni i Wieliczce wydobywano sól już od dawna, tyle że bardzo prymitywnymi sposobami. Węgierscy profesjonaliści zabrali się więc do unowocześnienia metod wydobycia. Gdy pracowali w Bochni, wykopali z ziemi pierwszą solną bryłę. Wtedy dostrzegli, że jest w niej coś zatopione. Kinga, która im towarzyszyła, natychmiast rozkazała rozłupać bryłę soli i chwilę potem okazało się, że w jej wnętrzu tkwił jej własny zaręczynowy pierścionek. Ile jest w tej historii prawdy, tego nie wiemy. Ksiądz Piotr Skarga, który przytoczoną opowieść opisał dla potomności, nie wątpił w jej autentyczność ani trochę. Absolutnie pewni możemy być dzisiaj dwóch faktów. Po pierwsze, że dzięki księżnej Kindze rozkwitło na nieznaną wcześniej w kraju skalę wydobycie soli w Bochni i Wieliczce. Po drugie, dzięki swej świętości księżna stała się nie tylko solą ziemi w znaczeniu ewangelicznym, ale również solą polskiej ziemi, która z księstw podległych jej mężowi wydobyła ich najprzedniejsze smaki. Sól polskiej ziemi. Jak wiemy, Jezus powiedział swoim uczniom, że mają być solą ziemi. Sól wydobywa nie tylko smak potraw, ale również chroni przed zepsuciem. Taka właśnie okazała się księżna Kinga. Jak już wspomniałam, każdy święty władca jest wcielonym cudem w historii kraju, którym dane jest mu władać. Świętość władcy realnie przekłada się na prowadzoną przez niego politykę, odbija się w jego decyzjach, owocuje w widoczny sposób w gospodarce, prawie, kulturze czy stosunkach międzynarodowych państwa. Ta świętość to przede wszystkim mądrość, sprawiedliwość, prawość, godność, odpowiedzialność, gospodarność, troska o poddanych, świadomość tego, że władza jest służbą, a pokój dobrem bezcennym.
Polska miała trzech świętych władców. Prócz księżnej Kingi, jej krajankę królową Jadwigę i królewicza Kazimierza, a rządy każdego z nich przynosiły lub, co ciekawe, przynoszą nadal Polsce konkretne korzyści. Prócz kopalni w Marmarosz i grupy świetnie wyszkolonych górników, dzięki którym rozkwitły polskie kopalnie soli, Kinga dostała także w posagu od ojca 40 tysięcy grzywien. Była to wówczas suma naprawdę pokaźna, a czas pokazał, że również nader opatrznościowa. Początek rządów Kingi i Bolesława zbiegł się z okresem największej w dziejach ekspansji Mongołów, których w Europie nazywano Tatarami, czyli szatanami. Pojawili się oni nagle, wyrastając niemal spod ziemi razem ze swymi szybkimi końmi. Bezlitośnie łupili miasta i wsie, następnie palili je, a mieszkańców mordowali, gwałcili i uprowadzali w niewolę. W 1241 roku, a więc 2 lata po ślubie Kingi i Bolesława, Tatarzy dotarli na południowe rubieże Polski i przedostali się aż pod Legnicę, gdzie na szczęście zostali pokonani i zmuszeni do odwrotu. Ledwie tatarskie hordy opuściły Małopolskę, południowymi terenami kraju wstrząsnął nowy konflikt. Wojna o dziedzictwo śląskie i krakowskie. Wszystko to doprowadziło podległe Kindze księstwo do prawdziwej ruiny. Zamki w Krakowie i Sandomierzu spalono, a na czas ich odbudowy książęca para zamieszkała początkowo w zamku w Pieninach, a następnie w Nowym Korczynie. Jak podają średniowieczne zapisy, to właśnie w jednym z nich Kinga zdołała namówić swego małżonka na złożenie ślubów dozgonnej, dziewiczej czystości, które przyczyniły się z czasem do nadania Bolesławowi przydomka wstydliwy. Wkrótce po złożeniu ślubów, które przyjął od książęcej pary biskup krakowski Prandota, Kinga ofiarowała Bolesławowi część swego pieniężnego posagu, aby książę miał za co dźwignąć należące do niego dzielnice z ruin. Bolesław przekazał żonie w wieczyste posiadanie ziemię sądecką. Jan Długosz w żywocie świętej Kingi podkreślał, że księżna wspierała skutecznie swego męża zarówno w kwestiach polityki wewnętrznej, jak i zewnętrznej. Pamiętajmy, że to właśnie w okresie rządów tej pary miała miejsce m.in. lokacja Krakowa na prawie magdeburskim, która dała początek wspaniałemu rozkwitowi miasta.
Kinga wspierała hojnie klasztory i kościoły. Fundowała nowe świątynie i przyczyniła się do kanonizacji świętego Stanisława Biskupa. Talent puszczony w obieg. Zwróćmy uwagę, że nasza pierwsza polska władczyni, która została wyniesiona na ołtarze, przybyła do kraju w momencie jego całkowitego niemal rozkładu. Zaraz potem jej składające się zaledwie z dwóch dzielnic państewko zostało zniszczone przez najazd tatarski. Nie ma wątpliwości, że silna wiara Kingi przekładała się bardzo wyraźnie na jej wiarę w owe mizerne dominium, jakim było księstwo jej męża. Z całą pewnością tą wiarą zarażała również Bolesława. Kinga była córką znaczącego króla i wnuczką greckiego cesarza. Zapewne mogła zostać żoną o wiele bardziej wpływowego władcy niż skromny krakowski książę. Tymczasem, zostawszy księżną owego właśnie mizernego państewka, Kinga postanowiła robić wszystko, by rosło ono w realną siłę. Wspominałam już tutaj o ewangelicznej przypowieści o soli. Teraz nawiążę do tej o talentach, a ściślej mówiąc do fragmentu mówiącego o słudze, któremu gospodarz powierzył tylko jeden talent, podczas gdy innym dał ich więcej. Jak pamiętamy, sługa ten, zdeprymowany faktem, że dostał wyłącznie jeden talent, nie zamierzał nic z nim zrobić i zakopał go w ziemi. Państewko, które zostało powierzone Kindze, również było jak ów jeden talent w tamtych czasach. Księżna jednak nie wzgardziła nim, lecz z entuzjazmem, wbrew przeciwnościom, puściła w obieg i zyskała na tym ogromnie dużo. Co na przykład? Ot choćby kopalnia soli w Wieliczce, która stała się podstawą rozwoju miasta. Funkcjonuje tam do dziś. Kopalnia w Bochni natomiast działała aż do 1999 roku, czyli do roku, w którym Jan Paweł II dokonał kanonizacji Kingi. Natomiast Kraków, świętujący hucznie w czerwcu 2007 roku 750. rocznicę lokacji na prawie magdeburskim, nieustająco cieszy się statusem najbardziej magicznego polskiego miasta.
Cuda świętej Kingi. Jak podają średniowieczne źródła, małżeństwo Kingi i Bolesława nigdy nie zostało skonsumowane, tak więc para ta nie miała potomstwa. Kiedy książę zmarł w roku 1279, tron księstwa odziedziczył Leszek Czarny. Księżna Kinga rok po śmierci Bolesława ufundowała klasztor Klarysek w Starym Sączu i postanowiła w nim osiąść. Nowy władca dzielnicy senioralnej nie zamierzał jednak uznać ziemi sądeckiej za własność Kingi i plany przyszłej świętej poważnie się pokrzyżowały. Kiedy w obronie prawy wdowy wystąpił biskup krakowski Paweł z Przemkowa, został przez Leszka Czarnego uwięziony. Konflikt trwał 4 lata i zakończyła go ugoda, na mocy której Kinga zgodziła się oddać Leszkowi część swoich ziem, a on zagwarantował, że Stary Sącz i 28 okolicznych wsi pozostanie jej własnością. Ponieważ klaryski składały ślub ubóstwa, a Kinga potrzebowała czasu na budowę klasztoru i zabezpieczenie jego bytu, zakonny habit włożyła dopiero 3 lata przed śmiercią, to jest w 1289 roku, kiedy status sądeckiego zakonu był już stabilny. 2 lata przed ślubami wieczystymi przeżyła jeszcze jeden najazd Tatarów. O cudach z jej udziałem, które miały mieć miejsce w tamtym okresie, powstało wiele intrygujących legend. Część pobrzmiewa ewidentnie baśniowo, ale skoro książka ta jest poświęcona cudom, jako ciekawostkę przytoczę tu 3 z nich. Prawda Bogu miła. Była wczesna wiosna, więc gospodarz o imieniu Kras obsiewał właśnie swe pole pszenicą. W pewnym momencie na jego ziemi stanęły zdyszane od biegu mniszki z Sącza ze świętą Kingą na czele. Uciekały przed Tatarami i zatrzymały się na chwilę, by odetchnąć. Kras natychmiast zaoferował siostrom swą pomoc. Powiedział, że gdy tylko zobaczy ścigających je Tatarów, od razu zmyli ich pogoń. Kinga popatrzyła na gospodarza i stanowczo mu to odradziła, podkreślając, że Bogu miła jest tylko prawda. Jeśli Tatarzy zapytają go o nią, a jej zakonnicę, absolutnie nie wolno mu kłamać. Po tych słowach Kinga skinęła na mniszki i ruszyły w dalszą drogę.
Niedługo potem Tatarzy wjechali na pole Krasa i dopytywali oczywiście, czy nie widział uciekających zakonnic. Widziałem, odparł zgodnie z poleceniem Kingi. Kiedy? Chcieli wiedzieć Mongołowie. Ano jak obsiewałem pole pszenicą, odparł. Przywódca pościgu spojrzał z niezrozumiałą dla Krasa rezygnacją na swoich towarzyszy i dał im znak do odwrotu. Konie poniosły Tatarów tam, skąd przybyli. Kras nie mógł pojąć, co się stało. Rozejrzał się dookoła i ze zdumieniem skonstatował, że stoi w samym środku falujących łanów dorodnej pszenicy. Wyrosła niemal w ułamku sekundy. Rację miała Kinga, westchnął poruszony do głębi. Prawda Bogu miła i za wierność prawdzie najwyższy sowicie wynagradza. Tatarzy odjechali oczywiście dlatego, że uznali, iż mniszki musiały przebiegać przez pole gospodarza dawno temu. Na pamiątkę tamtego wydarzenia miejscowość, w której wydarzył się ów pszeniczny cud, nazwano Krasem. Legenda, jak powstały Pieniny. Drugi cud, który chcę opisać, zakrawa na klasyczną legendę i wydarzył się również w czasie ucieczki przyszłej świętej wraz z zakonnicami przed tatarskim pościgiem. Siostry kierowały się właśnie ku zamkowi pienińskiemu, aby tam się skryć bezpiecznie w jego murach, gdy księżna Kinga usłyszała dobiegający z oddali tętent końskich kopyt. Spojrzała za siebie i ujrzała nadciągającą mongolską hordę. Jej współtowarzyszki były niemal pewne, że oto nadszedł kres ich ziemskiego życia, gdy Kinga odpięła od swojego paska różaniec i rzuciła go za siebie. Gdy tylko paciorki różańca dotknęły ziemi, w okamgnieniu każdy z nich stopił się z podłożem i zamienił się w skalną górę. Tatarzy, choć mocno zaskoczeni, nie przerwali pościgu. Ruszyli przez góry i znowu dystans między nimi a zakonnicami prawie zanikł. Kinga rzuciła w ich stronę swój kościany grzebień, który przeobraził się w gęsty las. Mongołowie pokonali jednak i tę przeszkodę. Księżna odwiązała wówczas niebieską wstęgę, która służyła jej za pasek, i rzuciła za siebie. Wstęga, dotknąwszy leśnej trawy, zamieniła się w wodę i chwilę później mniszki od Mongołów oddzieliła rwąca rzeka zwana Dunajcem, której to Tatarzy nie zdołali już sforsować. Kinga i siostry zostały uratowane.
Cudowna mgła. Tatarzy w historiach o cudach świętej Kingi są niczym wojska faraona ścigające Izraelitów na stronicach biblijnej Księgi Wyjścia. Trzecia legenda, którą chcę przytoczyć, również nie jest wolna od wątków tatarskich. Choć klaryski ze świętą Kingą na czele dotarły w końcu do wspomnianego zamku pienińskiego, w jego murach bardzo ciężko im się żyło. Głodowały, nie miały wody ani drewna na opał. Mongołowie odkryli ich kryjówkę i postanowili zdobyć zamek. Naturalnie garstce wygłodniałych i osłabionych dodatkowo zakonnic niezwykle trudno byłoby się bronić, więc jedynym ich orężem była wiara i modlitwa. Modliły się zatem gorliwie, aby Bóg zmiłował się nad ich dramatyczną sytuacją i zesłał jakąś pomoc z nieba. Bóg wysłuchał modłów. Na niebie nad warownią zebrały się nagle ciężkie chmury, a z ziemi zaczęła się wyłaniać gęsta i biała niczym śmietana mgła. Wojownicy mongolscy zgubili się w niej i wielu z nich pospadało wraz z końmi w górskie przepaście. Pielgrzymki królów. Kinga niemal zaraz po pogrzebie została otoczona spontanicznym i niezwykle żywym kultem. Jedną ze znanych osobistości, która doznała przy jej grobie cudownego uzdrowienia, był kardynał Bernard Maciejowski, żyjący na przełomie XVI i XVII wieku. Ufundowany przez Kingę klasztor Klarysek w Starym Sączu istnieje tam do dziś, a w jego murach, prócz relikwii świętej, przechowywana jest łyżeczka, którą księżna jadła, kubek, z którego piła, oraz pieczęcie, którymi sygnowała wystawiane przez siebie dokumenty. Do grobu naszej pierwszej świętej władczyni pielgrzymowali polscy królowie jeszcze na długo przed jej beatyfikacją, która miała miejsce w 1690 roku. Byli wśród nich m.in. Władysław Łokietek, Kazimierz Wielki, Ludwik Andegaweński i Jan III Sobieski, którego powrotu spod Wiednia oczekiwała w Starym Sączu królowa Marysieńka. Kinga nigdy nie przestała się troszczyć o swoje państwo. Sól, aby spełnić swoją funkcję, musi się rozpuścić, poddać się swoistemu unicestwieniu, zdematerializowaniu. Jej smak oczywiście pozostanie, przenikając cały produkt, który został nią posolony, ale jej samej jako kryształu, czy choćby garści rozdrobnionych kryształów już nie zobaczymy.
Tak właśnie było z księżną Kingą, która swoje życie oddała całkowicie służbie kraju i Kościołowi. Choć nie ma jej na świecie od ponad 7 stuleci, jej rękę czuć w wielu miejscach księstwa, którym niegdyś współwładała z Bolesławem. Do śmierci męża dbała o swe państewko. Gdy owdowiała, razem z mniszkami ze Starego Sącza wspierała je nieustanną modlitwą, a odkąd narodziła się dla nieba, wstawia się zapewne u Króla Królów za kolejnymi polskimi władcami, bez względu na to, czy noszą koronę, czy też nie. Szczęść Boże! Jeśli spodobał Ci się ten darmowy audiobook, proszę, ofiaruj swą modlitwę za dusze czyśćcowe swoich najbliższych, przyjaciół, znajomych lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.